Zadanie dziewiąte. Matematyka, poziom rozszerzony, próbna matura z Operonem, listopad 2019. Dany jest trójkąt prostokątny o przyprostokątnych długości A i B, w którym kąt między środkową a wysokością wychodzącymi z wierzchołka kąta prostego ma miarę alfa. Wykażę jakiś tam tangens. Mamy sobie nasz trójkąt prostokątny. Mały rysunek, bo na obliczenia trzeba miejsce zostawić. Tu jest A, tu jest B, kolejność dowolna. Wiemy, że środkowa wychodząca z kąta prostego, środkowa mniej więcej tu, no dzieli ten odcinek na pół, bo to jest środkowa, ale też wysokość wychodząca z tego wierzchołka, a ta pod kątem prostym naprzeciw prostokątnym. No dobra, skoro to jest środkowa, no to dzieli tę naszą przeciwprostokątną na pół. No to ciach, x i x. Jedna rzecz ważna też jest taka, że skoro to jest trójkąt prostokątny, to my możemy sobie swobodnie na nim opisać okrąg. Rysunek odręczny, wybaczcie, my już się znamy, więc wybaczycie, dziękuję. <laughs> Tu jest środek tego okręgu i tutaj też jest dokładnie x. Warto o tym pamiętać. Dobra, rysujemy sobie nasz kąt alfa, no to alfa jest tu i ten nasz brakujący odcinek, niech to będzie k. Malutkie to jest k, a to tradycyjnie niech będzie h. No mały rysunek wyszedł, wybaczcie. Dobra, lecimy dalej. Mamy wykazać jakiegoś tam tangensa alfa. No to czym jest ten tangens alfa? Nasz tangens alfa z rysunku wynika, że to jest nic innego jak k przez h. I mamy dojść do takiego miejsca. No dobra, to co mamy do dyspozycji, to na pewno jest pole tego trójkąta. Pole tego trójkąta to jest nic innego jak 1 druga h razy 2x. H tutaj na 2x. Czyli w sumie to jest, dwójka się skróci, czyli mamy hx. A to jest to samo dokładnie, co 1 druga AB. No bo A jest wysokością, B jest podstawą, czy tam na odwrót. I z tego tutaj, z tej linijki, jesteśmy sobie w stanie pięknie wyznaczyć h do naszego mianownika. W takim razie h to jest nic innego jak AB przez 2x. To, co warto zauważyć, to to są trójkąty prostokątne, czyli twierdzenie Pitagorasa tutaj będzie jak znalazł. Jedno twierdzenie Pitagorasa ułożymy dla dużego trójkąta, czyli a kwadrat plus b kwadrat jest równe 4x kwadrat No to po podzieleniu przez 2, tak po prostu teraz już tak naprzód robię, no to mamy a kwadrat plus b kwadrat przez 2 jest równe 2x kwadrat. No dobra, to jest jedno równanie, trzy niewiadome. Zobaczymy, może się przyda. Drugie, to jest ten mały trójkąt prostokątny. Jego napiszemy na niebiesko. W takim razie z niego wynika, że x kwadrat jest równe h kwadrat dodać k kwadrat. A z tego łatwo wywnioskować, bo chcemy przecież nasze k, bo w k tutaj do licznika. Mianownik już mamy, szukamy do licznika, czyli szukamy naszego k. K tutaj nie ma, jest tu, no to lecimy. Czyli k kwadrat to jest nic innego jak x kwadrat odjąć h kwadrat. Mamy nasze k kwadrat. No dobra, nie jest takie oczywiste, ale my h przecież znamy. Zatem podstawimy. K kwadrat to się równa, no x kwadrat to x kwadrat. Tu będziemy potęgować od razu, bo jest potęgowanie, czyli mamy a kwadrat b kwadrat przez 4x kwadrat. To po uproszczeniu wspólny mianownik i tak dalej, i tak dalej. Dostajemy 4x do czwartej odjąć a kwadrat b kwadrat przez 4x kwadrat. To, co warto zauważyć tutaj, to ten wyraz jest podniesiony do potęgi drugiej. To warto by było zapisać. W sumie można by było to zrobić tu, żeby za dużo miejsca nie zajmować. Mamy 2x kwadrat do drugiej. I to jest właśnie to. Dzięki temu pozbędziemy się w liczniku x i zobaczymy, co wyjdzie dalej. Dobra, no to ja w takim razie ląduję trochę bardziej na środku. Mamy k kwadrat, to się równa i za to podstawimy sobie to, czyli mamy a kwadrat plus b kwadrat jeszcze do kwadratu przez 4 już od razu odjąć a kwadrat b kwadrat przez 4x kwadrat. Tutaj natomiast też można by było sprowadzić do wspólnego mianownika to tutaj na tej dużej kresce ułamkowej. Wspólnym mianownikiem będzie 4. W takim razie dostaniemy, tutaj już wiemy, że jest mianownik, się nie zmienia, z tym nic nie robimy. Dostaniemy A do czwartej dodać 2ab, wszystko do kwadratu tu i tu, bo tutaj potęguję tą dwójkę też, nie? Hop. Dodać b do czwartej i jeszcze odjąć 4a kwadrat b kwadrat, bo wspólny mianownik a, tutaj jest taka czwóreczka. Dobra, równa się tu i lecimy dalej. No dobra, to po uproszczeniu zwróćcie uwagę, że to nam się pięknie odejmie i nie przez przypadek dostajemy a do czwartej odjąć 2ab i tak dalej, dodać b do czwartej. O, tutaj jest do czwartej. O, ciach, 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 to jest do czwartej. Dobra, no to w takim razie to, co dostajemy tutaj, no to jest nic innego jak a kwadrat odjąć b kwadrat i to wszystko jeszcze do kwadratu przez 4 i jeszcze przez 4x kwadrat. Licznik nasz to też jest nic innego jak a kwadrat odjąć b kwadrat przez 2 przez 2x też tutaj kwadrat. O, tu sobie wpiszę też kwadrat, czyli w sumie wszystko tutaj jest razem podniesione do kwadratu. I teraz tak, no, równa się już z przyzwyczajenia napisałem. Zobaczcie, jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Mamy a kwadrat odjąć b kwadrat już w naszym tym. I to, co warto zrobić, to skorzystać właśnie z definicji potęgi wartości bezwzględnych, czyli napisać, czy k, czyli tak jakby po spierwiastkowaniu, to jest nic innego jak a wartości bezwzględnej a kwadrat odjąć b kwadrat hop, przez 2 i jeszcze przez 2x. I to jest nasze k. Bardzo, bardzo blisko naszego już docelowego rozwiązania. Dlatego lecimy już właśnie sobie do tangensa, to zrobimy na czerwono, czyli mamy tangens alfa. Tutaj, żeby ułatwić nasze obliczenia, skorzystamy z tego, że dzielenie ułamków to mnożenie przez odwrotność, bo h też jest ułamkiem. W takim razie od razu k sobie wpiszę na poziomie równa się, czyli będziemy mieć a kwadrat odjąć b kwadrat wartości bezwzględnej przez 2 i jeszcze przez 2x razy odwrotność naszego h, czyli 2x przez ab. W takim razie po skróceniu tego tutaj otrzymujemy, dobra, napiszę tangens alfa, czyli mamy a kwadrat odjąć b kwadratowe wartości bezwzględnej, natomiast tutaj dostajemy pięknie 2ab, co należało udowodnić.